Dzień dobry, witam Was na filmie i zapraszam na oglądanie Mega Linia, Diamentowa Fortuna i Mega Pensja i pensja, mała pensja, różowa pensja za 2 zł, 3 zdrapki. Ta pensja ma numery obok siebie 37, 38, 39 z tej samej paczki. Idę za radą Karolinki i Pawła z kanału Zdrapkowe Studio, a oni mi doradzili, żebym nie narzekała, tylko zakupiła 3 zdrapki koło siebie numerem. No na razie boję się kupić tamtych po 20, ale kupiłam po 2 zł, więc jestem bardzo ciekawa, co to będzie. Numer 37. Szukamy tych liczb i szukamy napisu. 28, 26, jest napis i jest trójka. Na razie jest przegrana. 37, teraz weźmy tą 38. Wow. 28, 32, jest wygrana. Wow, jest następna 32. To już mamy potencjalne 4 zł. Jest napis i jest 33. Co tu mamy? Ach, nie, nie jest 4 zł, tylko jest cała dycha, moi drodzy, cała dycha. Proszę, R, R, super. I jeszcze jedna, numer 39. Zobaczymy, co tutaj się... Ja od razu już wydrapałam. Napis 18, 26, 32 i 28. Tutaj się nie powiodło. No ale za te zdrapki żeśmy zapłacili 6 zł, a mamy 10. Także Zdrapkowe Studio, Karolina i Paweł, dzięki. Dzięki za dobre rady. Następne mega pensja numer 23. Szukamy liczb i szukamy napisów. 37, 31, 27, 48, 19, 23, 5, 36, 40, 26, 2. Krążą, krążą obok, ale niestety 38, oczywiście obok, 34, 1 nawet jest. Wszystkie będą, tylko nie będzie tych, co trzeba. 6, napis, 12 i 24. Tutaj się nie udało. Przegrana. Fortuna. Diamentowa fortuna. Liczb szukamy. Szukamy worka i szukamy szkatułki wyładowanej diamentami. 18. 20, numer 18. Zdrapki. 41, 40. My mamy 30, oni dają 40. W końcu 31, ale nie to 30. 9, 14, 37, 29, 2, 6, 33. No w końcu trafiliśmy tą 30, którą trzeba. 26. Mamy przynajmniej minimalnie zwrot. 32. Wow, nie, nie mamy minimalnie zwrot, mamy już więcej, bo mamy 33 i 32. Co tu jeszcze będzie? Może jeszcze jedna trzydziestka. 35, no proszę, było blisko. 17 i 39. No nie, to za daleko. Sprawdzamy. 33, 10, 32, 10. No i super. Nadrobiliśmy nawet dyszkę. I ostatnia zdrapka. Mega linia z numerem 4. Prezent i piłka. To lecimy. Co to? Już tutaj nie ma nic, więc kolejna. Klucz i tęcza.
Tęcza. Jeszcze tu. Tu z kolei są klucze. Łódź i lodzik. Łódź i lodzik. Jeszcze jedna. Bez lodzika niestety. Serce i podkowa. Tym razem bez podkowy. Więc kolejne kokos i klapki. Jest kokos. Jest kokos. I cóż tu jeszcze mamy? I to chyba tyle. Coraz mniej symboli. Dzwon i popcorn. Dzwon i popcorn. No coś tu mamy, ale... Coś tu mamy, ale nie tak, nie to, co byśmy chcieli. Cholera. Dobrze, i ostatnie dwa. I ostatni liść. Dlaczego liść? Dlaczego liść? Liść i auto. Dlaczego to? Nie ma, no nie ma. Nie chcę być. Ach, ach, ach. Dlaczego perła?
No i czar prysł, i czar prysł, i jest przegrana niestety. Niestety przegrana. Ile my tu mieliśmy? 23, 30, 46 zł. A mamy... Nie, to niestety nie mamy. Tu mamy 20 i tu mamy 10. 10, więc mamy 30. No to jesteśmy trochę do tyłu, ale nie tak aż strasznie. Bardzo Was wszyscy, moi drodzy, pozdrawiam. Życzę Wam dużo wygranych, dużo zdrowia. Dziękuję wszystkim, którzy mnie oglądają, subskrybują i do zobaczenia, do następnego razu. Pa!